Cześć siemanko, ja się wam pokażę, jak zarobić w CS-ie na Steamie. Podczas tego majora wam pokażę, jak zarobić. Jak widzicie, tutaj oczekuję już ponad stówka, zaczynałem, miałem chyba tam 480 zł i oczekuję 92 zł i zarobiłem to wczoraj na Apex, które wczoraj zaawansowało. I zrobiłem to na hologramach, autografa w hologramach takiego Noka, który dzisiaj jest po 12, a wczoraj chodził chyba przed tym po 4. Po 4 ziko chodził przed rozpoczęciem meczu. W trakcie meczu tu się zmieniało, tu po meczu było już. Się zmieniało i tutaj chyba kupiłem sobie 3 po dychę, posprzedawałem po 17. Lekki proficik jest. To samo zrobiłem z wlepami Apex zwykłymi. Dzisiaj są po 46 groszy, z tego co chodziły była po 30, no po 25 chodziły. No ja wczoraj kupowałem, dzień wcześniej kupowałem po 20 groszy, sprzedawałem po 60 i wczoraj mi się nie udało, bo kupowałem po 55, wziąłem po 80, sprzedały się tylko 3 w nocy niestety, ale jest dobrze, nie narzekam, proficik jest do przodu, JL z Apex to samo, tu już chodził po 26 zł aż. Chodził, a wcześniej był tylko po 7-10 zł. Więc bardzo łatwo można na tym zarobić ogólnie. No teraz już na tym łatwo nie zarobicie, ale mi się wczoraj udało. Jeśli ktoś ma mózg, to może pomyśleć sobie, jak na tym zarobić. Bo jest to proste. I tak jak jutro się zaczynają mecze, na przykład Monte z Gamer Legion, to można sobie na tym coś zarobić, bo Monte po 3,57 dzisiaj niby, ale jak awansują dalej, to uwierzcie mi, że to będzie po piątkę chodziła ta wlepa. Będzie po piątkę chodziło. Nie ma innej opcji, żeby to chodziło. Tak samo Boros najlepszy gracz Monte ogólnie. 8, jak ktoś chce, no takie akurat nie warto. Ale patrzcie, tu też awansowali. I automatycznie 40 zł idzie o połowę, to jest połowa więcej pieniędzy. Połowa więcej pieniędzy. Samo te brokaty sobie można, coś można sobie tutaj po 4, tu 8 nagle. To z połowy procentu, wiadomo, tam Steam zabiera, ale no to tak będzie 3 zł do przodu. No chyba, że ktoś chce zaryzykować. I tu można iść w Gamer Legion, które na przykład może wygrać. Przecież wiadomo, ten turniej jest bardzo dziwny dzisiaj. I tu macie Gamer Legion, który chodziło po 10 groszy, a awansowali po 54 wlepa. No to kupujecie takich 10 i macie w chuj profitu.
Tutaj holo nie wiem, jak wyglądało, też taki lekki, to jest 18, 17, po 15 chodziło, nagle po 32, no połowa do góry, połowa do góry i połowa do góry. Brokaty fajnie wystrzeliwują zawsze. To jest do złotóweczki, możecie robić 2 złote. I to mniejszy ten podatek, wydaje że to podatek w Steamie, kurwa, mniejszy jest wtedy niż przy tych większych transakcjach. No mi się udało wczoraj na Apex trochę zarobić. Tutaj się tylko ten nok za 27 zł nie sprzedał w nocy, a było blisko, bo był pierwszy na liście do sprzedania był mój, ale tutaj ładnie JL wczoraj mi ładnie wszystko tutaj oczekuję. Tutaj JL się sprzedał. Tutaj Apex w nocy się posprzedawało. Tutaj JL znowu się sprzedał. Tutaj powystawiane, ale jeśli widzicie, tu można sobie zarobić na tym turnieju. Tylko że to jest ryzyko akurat, bo nie wiadomo, kto wygra. Więc bawcie się dobrze. Strzała.